Mogę wybrać, co oglądamy.
Dotknij, dotknij.
Co mam zrobić? Nie wiem, Alicja, cokolwiek. Jestem Hulkiem. Co? Jak? Nie, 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 nie to! Kolejny!
Dotknij, dotknij.
Wow, Alicja jest teraz Flashem! Biegnijmy! Kręci mi się w głowie! Zmęczyłam się. Po prostu zobaczmy jakiś film. Nie, Alice, oddaj to! Dobrze się bawiłam. <laughs> Nie, Ewa, ja chcę film! Nie!
Oh no! Wow.
Huh? To twoja wina, idź i sprawdź! Nie, to przez ciebie, więc ty idź! Och, spróbuj mocniej. Nie wiem, co robić. Może to go obudzi. Mam pomysł. Nie zadziałało.
O, moja głowa! O.
Cześć, Spidermanie!
A. Gdzie ja jestem? A. O nie, muszę wracać!
Nie, nie, Spidermanie, zostań! Hmm. Jesteś głodny? Chcesz trochę popcornu?
Hmm?
<laughs>
Muszę już iść.
Poczekaj chwilę. To dla ciebie.
A, nie chcę tego. Muszę wracać.
Nie podoba mu się. Hmm. Hmm. A to?
Nie, powiedziałem, że nie chcę słodyczy. Chcę po prostu wrócić do domu. <laughs>
Wiem, co robić. Chodź ze mną.
A?
Spidermanie, spróbuj tego auta!
E, naprawdę? Ech. Ech. Nie, ten samochód jest za mały. Nie.
Spidermanie, spróbuj tej hulajnogi!
Nie, nie, nie. Nie zmieszczę się.
Spidermanie, nie smuć się, spróbuj tego auta!
O,
Upsi!
nic nie działa. <laughs>
Jest okej, Spidermanie. Ostatnia szansa.
Ha, ha, ha.
Pa, Spidermanie! Pozbądźmy się tego pilota! <clears throat>